Potrzebuję trochę pieniędzy. Muszę sobie kupić nowe buty, nową sukienkę. No nie wiem, muszę znaleźć jakiś sposób, żeby zarobić. Wpiszmy sobie. Jak szybko zarobić pieniądze?
Mama, nudi nudi, tak nudi nudi, mama, co robić, co robić?
Dzieci, mówiłam wam, że musimy iść do sklepu po zakupy. Nie możemy się teraz bawić.
Nie, mama, do sklepu nie, bawi, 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 bawi.
Powtarzałam wam, pobawimy się później po zakupach. O, cześć Skipper. Cześć Barbie, jak miło cię widzieć. Co u ciebie słychać? Ach, wiesz, same problemy na głowie. Dzieci marudzą, że chcą się bawić, a ja muszę iść po zakupy. Nie mam ich z kim zostawić.
Mama, nudi, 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 bawi, bawi, plac zabaw, plac zabaw.
No Barbie, to faktycznie słabo. Skipper, wiesz co? Muszę lecieć, bo dzieci nie dadzą mi zrobić tych zakupów. <laughs> Okej, to pa.
Mama, czekaj, czekaj, bawi, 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 mama.
Wiesz co? Muszę udać się do fryzjera, <laughs> ale nie mam z kim zostawić dzieci. Jakbym miała tylko chwilkę dla siebie, ach, ale bym wypoczęła. Wiesz, powiem ci, że mam to samo. <laughs> No ale cóż, nie ma dobrej opiekunki w mieście.
Mama, mama.
Ha? Mam pomysł. Już wiem! Będę opiekunką do dzieci! Muszę zadzwonić do wszystkich, na pewno się przyłączą. Halo? Skipper? Mhm. No pewnie, ja też jestem za. Za chwilę tam będę. Hejka, Skipper. Aha, ekstra pomysł, pewnie. Okej, za chwilę tam będę. Halo, halo? A, opiekunka do dziecka? No nie wiem. No dobra, to też tam za chwilę będę. Tylko potrzebujemy jakiegoś miejsca. Niech pomyślę. O, ogłoszenie. Wynajmę lokal. Mhm. To idealne miejsce dla nas. Dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie ogłoszenia. Tak, chciałabym wynająć lokal.
To będzie nasze miejsce! Klub Opiekunek! I jak wam się podoba? Wow, powiem ci, Skipper, że naprawdę mega! Ach, a ja nie jestem do końca przekonana. Naprawdę mówię wam, będzie mega! Będziemy opiekować się dziećmi, zarobimy kupę kasy, będzie nas stać na wszystko. A, już się nie mogę doczekać. No tak, ale to jest całkowicie pusto. Jak mamy opiekować się dziećmi w czterech ścianach pustych? Ojej, no przecież mówiłam wam, żebyście przynieśli kilka rzeczy. Macie? No pewnie. Ja mam kilka rzeczy od mojej kuzynki. A ja mam młodszego brata i też przyniosłem kilka fajnych rzeczy. No to super, nie ma na co czekać. Czas otworzyć klub opiekunek. Klub opiekunek wkracza do akcji. Hej, zobaczcie, jakie mam mega pufy. Mogą to być też klocki. No, i to ja rozumiem. Zobaczcie, od Barbie dostałam taką mega półkę. Tutaj ułożymy wszystkie zabawki. Zmieści ich się naprawdę bardzo dużo. No nie wiem, chyba tutaj będzie pasować. Ach. O, tylko nie mam zabawek do niej. Ja mam. To są moje zabawki z dzieciństwa. Ach, ale się super nimi bawiło. Wow, jest ich mega dużo. No okej, to teraz musimy je ułożyć. Wow, powiem ci, Natalia, że masz naprawdę ogromną kolekcję zabawek. Wiesz, to nie wszystko, to tylko 1/10. A ja mam takie drewniane klocki. Przydadzą się? O ja! Uwielbiam drewniane klocki! Zaraz je ułożę. Jestem mistrzem w układaniu klocków. I samochody z mojej prywatnej kolekcji. Uwielbiam Tetris. Tutaj będzie idealne miejsce na te klocki. Ta ściana wygląda mega. Uwielbiam Tetris. Skipper, cześć. Chciałbym się ciebie coś zapytać. Wiesz co, teraz nie ma czasu, mamy dużo meblowania. Śpiesz się, szybciutko, szybciutko. Ach no, może następnym razem. Ach. Musimy zrobić też kącik pielęgnacyjny oczywiście. Tylko gdzie go postawić?
Umywalkę postawię tutaj. Natan, przynieś wanienki. Idę już idę. Gdzie je postawić? Tutaj postaw obok umywalki. I jeszcze druga. Okej, kącik pielęgnacyjny już jest. Hej, a gdzie postawić ten fotelik do karmienia? Dostałam od kuzynki. Tutaj chyba będzie okej. Perfekto, Nadia. Łóżka też muszą być. Oczywiście piętrowe. I wózek dla miłośnika motoryzacji. <laughs> Hej, pomóżcie mi przy tych puzzlach, bo nie wiem, co jest do czego. Dwójka do szóstki? Uff, ale to była zabawa. Hej, mam jeszcze pufy w kształcie domina. Ale hej, nie widzę, gdzie idę. Ło, ło. Ale przynajmniej miałam miękkie lądowanie. Ja jak byłem mały, to uwielbiałem układać klocki Lego. Chociaż teraz też uwielbiam. Hej, ale nie można zapomnieć o łóżeczku dla niemowlaczków. A gdzie postawić kosmiczną konsolę? Kosmiczną konsolę? My tutaj będziemy opiekować się małymi dziećmi, a nie nastolatkami. No dobra, ale to miało być dla mnie. I huśtawka? Zostało jeszcze trochę zabawek, to zostawmy je w koszach. Na pewno się przydadzą. I lampki z Shopkinsów, truskaweczka i jabłuszko. <laughs> Hej, mam jeszcze pomysł! Przyklejmy jeszcze kolorowe naklejki ze zwierzątkami. Na pewno dzieciom się spodobają. Mega! Faktycznie trochę tutaj smutno. No, racja.
Wydaje mi się, że już skończyliśmy. Wygląda mega, taki kolorowy i tyle zabawek. Dzieci na pewno będą miały co robić, a rodzice będą po prostu zachwyceni. Skipper, ale co dalej? No właśnie, tak się napracowaliśmy. Jak teraz znajdziemy jakieś dzieci do opieki? Mam pomysł! Zamieścimy ogłoszenie w internecie. <laughs> Uwaga, piszę. Klub opiekunek zaopiekuje się twoimi dziećmi już tylko 5 zł za godzinę. Gotowe. Teraz czekamy na zgłoszenia. Skipper, ale czy 5 zł na godzinę to nie jest trochę za mało? 5 zł? Napisałam 5 zł? No tak. Co ja zrobiłam? Ale pewnie i tak się nikt nie zgłosi. Hej, jeśli podobał Wam się nasz dzisiejszy odcinek, to szybko zostawcie łapkę w górę. I jak pod tym filmem będzie 2000 łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek z Klubem Opiekunek. Mamy też pytanie dla osób, które bardzo uważnie oglądały nasz film. Napiszcie w komentarzu, ile samochodów przyniósł Natan. Wiecie? I jeszcze pozdrowienia. Pozdrawiam, Dziwaczka. Ja pozdrawiam Agata Lachowicz. Pozdrawiam Magdalena Kortas-Senger. A ja pozdrawiam Izabela Pławecka. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, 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 pa. Skipper, wiesz co, bo ja bym się chciał ciebie coś zapytać, bo już dawno się ciebie coś chciałem zapytać. Czy nie poszłabyś ze mną, to znaczy jakbyś chciała, to czy nie poszłabyś ze mną do kina? <gasps> Natan, Natan, nie teraz! Mamy 500 zgłoszeń do klubu opiekunek! Jak my sobie poradzimy z taką ilością dzieci? Ła! Ła!